Serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować nowy model KardioWatcha EKG marki Exon. Jest to model Exon Therapy. Jest to model unisex, dedykowany zarówno dla pań i panów. Oferowany jest z kolorowymi paskami silikonowymi lub z bransoletami, dzięki czemu można stylistycznie dopasować do siebie w zależności od tego, jaki nam tutaj pasek pasuje stylistycznie lub też kolorystycznie. Ale zanim powiemy kilka słów na temat samego modelu, chciałbym Państwu powiedzieć bardzo istotną rzecz na temat tego modelu i co go charakteryzuje. Obecnie, na chwilę obecną, jest to jedyny model w ofercie marki Exon. Jest to jedyny KardioWatch, w którym zastosowano innowacyjną terapię laserową, gdzie zastosowano laser o długości fali 650 nanometrów, który aktywuje czerwone krwinki, poprawia płynność krwi oraz redukuje jej lepkość. Dzięki temu pomaga rozpuszczać skrzepliny i toksyny, wspierając proces oczyszczania krwi. Terapia laserowa może skutecznie również obniżyć naciśnienie, poprawić lipidogram i wspomóc naszą walkę tak naprawdę z cukrzycą, wspierając lepsze krążenie i zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Więc po tym krótkim wstępie mam do Państwa jeszcze prośbę, zanim przystąpimy do prezentacji szerszej tego modelu. Jeśli stwierdzisz na koniec odcinka, że podobało Ci się nagranie, daj proszę łapkę w górę i dodaj nasz kanał do subskrypcji. A teraz kilka słów na temat tego modelu. Więc KardioWatch EKG Exon Therapy występuje w jednym kolorze, jeśli chodzi o kopertę. Jest to koperta, taki tytan mat, ciemny. Może występować, tak jak wspomniałem, w kilku wariantach, jeśli chodzi o paski. W tej chwili pokazuję pasek zielony. Jest to z nitką, z takim przeszyciem imitujący pasek skórzany. Tak ten model wygląda z przodu. Tak wygląda tutaj z boku. Mamy tutaj górny przycisk funkcyjny, dolny przycisk funkcyjny oraz boczną elektrodę pomiarową służącą do zamknięcia obiegu. Czyli podczas wykonywania na przykład pomiaru EKG dotykamy palcem wskazującym bocznej elektrody. Zamykany jest obieg poprzez tylne nanoelektrody, które dotykają nam naskórka i wykonywany jest pomiar EKG trwający 60 sekund. Z tyłu mamy nowatorskie rozwiązanie. Nie ma tutaj zastosowanych już metalowych elektrod pomiarowych, tylko są to nanoelektrody wbudowane pod szklaną obudową urządzenia. Tego typu rozwiązanie cechuje produkty klasy premium. Tutaj bardzo ważna informacja, mamy jedną diodę laserową, drugą diodę laserową służącą do wykonywania terapii laserowej. Tutaj mamy cały szereg diod pomiarowych wbudowanych w tył koperty. Wyjście na mikrofon, wyjście na głośnik, bo o czym warto też wspomnieć, model ten pełni również funkcję miniaturowego telefonu, przez który możemy rozmawiać, jak i słuchać muzyki. Podczas testów wykonywanych u nas w firmie, które trwały około miesiąca czasu, urządzenie sprawowało się naprawdę świetnie, jakość rozmów rewelacyjna, odsłuch muzyki również bardzo dobrej jakości, bateria pracowała około 3 tygodni na jednym ładowaniu, więc naprawdę w tego typu urządzeniach jest to świetny wynik. Teraz pokażę Państwu wersję z paskiem czarnym, silikonowym, imitujący pasek skórzany. Tak wygląda tutaj z tym paskiem czarnym. Oczywiście model ten może występować z paskiem granatowym. Można go zakupić na stronie naszego sklepu wxn1.pl z paskiem czerwonym, silikonowym, czarnym. Może być również z bransoletą trójrzędową, bransoletą mesh. Może być to nawet pasek skórzany lub jakikolwiek inny pasek. Najważniejsze, aby szerokość mocowania paska, który chcielibyśmy zastosować do tego CardioWatcha, musi mieć szerokość mocowania 22 mm. Teraz chciałbym Państwu powiedzieć, co wchodzi w skład zestawu. Więc w zestawie mamy kabelek zasilający. Z przodu jest ta klasyczna końcóweczka USB 2.0. Na końcu mamy magnetyczny kabelek zasilający z dwoma pinami zasilającymi. Teraz w celu zasilania bierzemy CardioWatcha w dłoń. Wcześniej oczywiście końcóweczkę USB wpinamy do ładowarki sieciowej wolnoładującej, która jest oczywiście również w zestawie. Bierzemy CardioWatcha w dłoń, dotykamy końcóweczkę tutaj do tyłu koperty. I teraz jak widzimy, tył koperty odpycha nam ten kabelek, ponieważ jest nieprawidłowe położenie, czy jest zamienione są bieguny plus i minus zasilające. Odwracamy CardioWatcha w drugą stronę. Jest prawidłowa pozycja, tył koperty nam przyciąga i rozpoczyna się proces ładowania. Proszę zobaczyć. I rozpoczyna się proces ładowania. Jest to banalnie proste, nie ma możliwości pomyłki dzięki właśnie tej funkcji, że jeśli jest nieprawidłowe położenie kabelka, to nam tutaj koperta odpycha. I rozpoczyna się proces ładowania urządzenia. I teraz bardzo ważna rzecz, o której zawsze wspominamy. Proszę pamiętać, aby pod żadnym pozorem nie używać do zasilania CardioWatchy, smartwatchy, innych urządzeń, które pracują na 5 V, czyli stałym napięciu, nie używać szybko ładujących ładowarek sieciowych od smartfonów, ponieważ szybko ładujące ładowarki sieciowe od smartfonów mają zmienne napięcie ładowania 5, 9, 12 V.
I zastosowanie takiej ładowarki do zasilania urządzeń, które pracują na 5 V, spowoduje uszkodzenie elektroniki i ogniw baterii w urządzeniu. Więc używaj tylko i wyłącznie wolno ładujących ładowarek sieciowych do zasilania tego typu produktów. Oczywiście marka Exon daje zawsze taką ładowarkę do zestawu, a gdy na przykład nie masz jej w swoim urządzeniu, a chciałbyś zadbać o to, aby bateria działała jak najdłużej, urządzenie działało bezproblemowo, żeby nie było uszkodzone, możesz taką ładowarkę kupić bezpośrednio na naszej stronie www.exonone.pl. Także jeszcze jedna bardzo ważna informacja, powtarzam kolejny raz. Nie używamy szybko ładujących ładowarek sieciowych od smartfonów do ładowania CardioWatchy i smartwatchy. To jest bardzo, bardzo ważne. Używaj wolno ładujących ładowarek sieciowych o stałym napięciu 5 V. Teraz w skład zestawu wchodzi oczywiście instrukcja obsługi w języku polskim, wielkoformatowa, dzięki czemu będziesz mógł zapoznać się z cechami tego produktu, w jaki sposób należy go użytkować. Tutaj opisane są funkcje tego CardioWatcha, schematy diod pomiarowych, tylnych elektrod tutaj pomiarowych. Mamy tutaj również opisaną dedykowaną aplikację, jaką należy zainstalować na smartfonie, jak i w jaki sposób należy łączyć dedykowaną aplikację z CardioWatchem. Opisane są również wytyczne, w jaki sposób należy użytkować produkt i go konserwować. Instrukcja jest bardzo czytelna, opisane wszystkie funkcje krok po kroku. Warto się z nią zapoznać przed użytkowaniem produktu. To jest bardzo, bardzo ważne. Teraz kilka słów na temat samego modelu. Więc w modelu tym kardiowatch EKG Exon Therapy zastosowano wyświetlacz Super AMOLED o rozdzielczości 466 na 466 pikseli. Wielkość tego wyświetlacza jest 1,49 cala. Oczywiście CardioWatch współpracuje z urządzeniami, na którym zainstalowana jest aplikacja dedykowana, gdzie jest system operacyjny Android od wersji 5.0 i w wersji iOS od wersji 10.0 zwyż. Tak naprawdę współpracuje z każdym urządzeniem. Teraz powiem kilka słów na temat samego modelu, czyli tutaj jego funkcje. Przewijając palcem z lewo na prawo mamy dostęp do historii aktywności. Tutaj mamy kroki, spalone kalorie, przebyty dystans, mamy funkcję telefonu, czyli kontakty wybierane, możemy manualnie wybrać numer telefonu, mamy pomiar tętna, tlen we krwi, pomiar EKG, stężenie cukru we krwi. Tutaj proszę bardzo, mamy ciśnienie tętnicze krwi, pomiar temperatury ciała, tłuszcz we krwi, kwas moczowy i terapia laserowa. Jadąc palcem z dołu do góry mamy Tutaj dostęp do wiadomości. Przetrzymamy, żeby było bardziej widoczne. Z góry na dół mamy ukryte menu. Tutaj z lewo na prawo również mamy dodatkowe menu, którymi możemy się tutaj posługiwać. Teraz górny przycisk funkcyjny. Jeśli naciśniemy go na aktywnej tarczy dwa razy, raz, to mamy tutaj główne menu urządzenia. Już teraz Państwu pokażę, gdzie mamy, już idziemy tak, mamy teraz tak, przetrę ekran. Mamy ćwiczenia, dziennik aktywności, rejestr aktywności, terapię laserową, tętno, tlen we krwi, EKG, cukier we krwi, ciśnienie krwi, trening oddechowy, temperaturę ciała, tłuszcz we krwi, kwas moczowy we krwi, funkcja pogody, funkcja snu, funkcja telefonu, kalkulator, ciśnienie krwi, informacje o urządzeniu, stoper, regulator czasu, budzik, kalendarz, asystent głosowy, wizytówka, fotografia, cykl fizjologiczny, czyli cykl menstruacyjny, jest to funkcja dla pań, funkcja znajdź telefon i inne ustawienia. Teraz, aby aktywować zmianę różnych stylów menu, aktywując główne menu, naciskamy o teraz dwa razy i zmieniamy sobie styl menu. Dwa razy i zmieniamy. I dopasowujemy sobie w zależności od tego, jaki styl nam menu pasuje. Teraz bardzo ważna rzecz. Dolnym przyciskiem aktywujemy terapię laserową. Gdy wybieramy sobie tutaj, mamy możliwość wyboru długości fali laserowej, dzięki czemu będziemy mogli dopasować tutaj jakby terapię do naszych odpowiednich tutaj parametrów. Teraz przytrzymując dolny przycisk funkcyjny 3 sekundy aktywujemy funkcję SOS. Jest to funkcja opieki, bardzo fajna funkcja. Wpisujemy tutaj numer telefonu, na który ma być wykonane połączenie w momencie, gdy poczujemy się zagrożeni. Czy osoba, która nosi kardiowatcha, poczuje się zagrożona, naciska przycisk funkcyjny 3 sekundy i na ten numer wpisany tutaj w urządzeniu i również w dedykowanej aplikacji wykonywane jest połączenie. Świetna funkcja opieki, bardzo fajne rozwiązanie i bardzo również przydatne. Myślę, że pokrótce to tyle na temat tego modelu. Pokażę Państwu jeszcze, jak wygląda wersja z tym paskiem czarnym silikonowym i imitujący pasek skórzany z przodu, z boku, z tyłu. Proszę zobaczyć, jak wszystko jest świetnie wykonane. Naprawdę podczas testów sprawowało się wszystko bardzo dobrze. Oczywiście Państwo muszą sami się o tym przekonać. Można zamówić na stronie naszej model EKG Exon Therapy z terapią laserową i zobaczyć, jak fajne, funkcjonalne jest to urządzenie. Świetny wygląd, materiały bardzo dobre zastosowane do produkcji tego modelu.
Myślę, że na chwilę obecną to będzie wszystko. Na sam koniec jeszcze raz prośba, jeśli stwierdzisz, że nagranie Ci się podobało, bardzo proszę Cię, daj łapkę w górę i dodaj nasz kanał do subskrypcji. Na chwilę obecną to wszystko. Dziękujemy Państwu ślicznie i zapraszamy ponownie do oglądania naszych kolejnych odcinków poświęconym kardiowatchom EKG marki Exon. Dziękujemy, pozdrawiam zespół marki Exon.